W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jeszcze za czasów Prawa i Sprawiedliwości, Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego rozbiła grupę szesnastu dywersantów działających na zlecenie imperialnej Rosji. O sprawie przypomniał portal Onet.
A B W w szybkim tempie zatrzymało pierwszego z podejrzanych, który wydał swoich kompanów. Łącznie służby aresztowały szesnaście osób, dwunastu Ukraińców, trzech Białorusinów i jednego Rosjanina, zawodnika polskiej drużyny hokejowej.
Grupa między innymi przygotowywała się do wysadzania pociągów jadących ze wsparciem na Ukrainę. Instalowali kamery oraz czujniki G P S. Zajmowali się również antyrządową i antyamerykańską propagandą poprzez kolportowanie w polskiej przestrzeni miejskiej wulgarnych haseł. Fragmenty pokaźnych materiałów zgromadzonych przez prokuraturę ujawnili dziennikarze śledczy Republiki w magazynie Ściśle Jawne.
Powiem tak, że ja był, byłem mięsem armatowym.
Pośrednich.
Jeżeli tak już mówię, to ja był mięsem armatowym.
Mhm.
Nie był ja tam na górze, nie był ja w tych, kto wydaje polecenia.
Mhm.
Namagał się przy...
Ale jakichś ludzi też pan organizował z tego co?
Tak, żeby zarobić sobie pieniądze.
Mhm.
Yy,
A kto im płacił? Pan im płacił, czy ten Andrzej płacił?
Jakby mi Andrzej płacił, a ja rozliczył się z, z innymi.
Sukces polskich służb był szeroko komentowany na świecie. O sprawie w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pisała wpływowa amerykańska gazeta The Washington Post.
To była operacja nie mająca, jeśli chodzi o skalę, precedensu od praktycznie zakończenia zimnej wojny. To była największa tego typu skutecznie rozpoznana i zlikwidowana agentura proxy, jaką zbudowali Rosjanie.